<laughs> Wróciłem i to jest najmądrzejsza rzecz, którą jestem w stanie dzisiaj powiedzieć. Zapraszam do oglądania. O, siemano, witam po tygodniowej przerwie chorobowej, znaczy... No, pełen tydzień, pełen tydzień chorowałem. Wczoraj było dopiero tak delikatnie lepiej, w sobotę... Nie, w sobotę już było delikatnie lepiej, a wczoraj już było tak trochę lepiej. A dzisiaj już jest w ogóle bardzo fajnie, <coughs> ale nadal kaszlę. Jak za dużo gadam, to... to kaszlę. Yy... I zaciąłem się. Dobra, powiedziałem, że porobię sobie jakieś tam różne rzeczy. Yy, więc yy, jest NerdTube, działa i zawiera to, co powinien. Nie wiem, czy na pewno w nagłówku kanału znajdziecie link do tego, no i jeżeli oglądacie Sonohanę, to, to oczywiście Sonohana jest na NerdTubie. E, taka malutka platforma, zrobiłem ją dla samej, dla samej siebie, dla samego siebie, dla samej siebie zresztą też, nieważne. Okazuje się, że mogę mówić w obu formach i jest to dla mnie totalnie naturalne. W każdym razie, na razie na NerdTubie jestem tylko ja. Jeżeli ktoś by chciał i miałby potrzebę, może kiedyś w przyszłości utworzę komuś tam kolejny profil. Poczekamy, zobaczymy. Na razie, na razie jestem zadowolony, że jestem tutaj ponownie. Trochę mi się nudziło, ale jednocześnie odpocząłem sobie i no i wychorowałem się. <coughs> Prawie w całości. Prawie w całości się wychorowałem, no. Nie wiem, czy to covid, czy jakieś inne kurestwo, w każdym razie było ciężko, bo to tak, na początku miałem chore zatoki, z czym sobie poradziłem, bo to Sinupret, jakiś Zatoksin, płukanie zatok jest okej. Potem złapał mnie kaszel i kaszel mnie kurwa trzymał przez tydzień. Co widzieliście w ostatni poniedziałek, że, że ledwo mówiłem. E, w każdym razie e, poza NerdTube'em, e, jak już widzieliście, robiłem sobie trochę wydruków. Udało mi się kości er pe gie owe wydrukować, ale są one dość kiepskie ze względu na to, że nie ogarnąłem jeszcze w jaki sposób je, w jaki sposób je obrabiać, więc to są takie wydruki testowe, ale powiem wam, że jak na wydruk teksto-, testowy wygląda to całkiem fajnie. Wydrukowałem też podstawkę, to znaczy podstawkę, ten talerzyk do doniczki, bo był trikowi potrzebny, oraz podstawkę pod Stream Decka, która pozwoliła mi połączyć Stream Decka i GoXLR-a, więc nawet udało mi się zrobić coś pozytywnego i, i potrzebnego, nie tylko jakieś głupoty. Dodatkowo przez ten tydzień pojawiło, pojawiło się P V A u mnie. <clears throat> Oczywiście zamiast dwóch rolek pojawiła się jedna rolka, bo ach, nawet nie chce mi się komentować. Dodatkowo okazało się, że y, nylon, który dostałem do mojej drukarki, nie pasuje do mojej drukarki, ponieważ dysza może nagrzać się tylko do dwustu czterdziestu stopni, a nylon potrzebuje co najmniej dwieście pięćdziesiąt, żeby go, żeby go swobodnie, <clears throat> żeby go swobodnie topić i żeby, żeby cokolwiek zrobić z tym nylonem, więc to jest kolejna rzecz, która, e, którą muszę załatwić z firmą, która była odpowiedzialna za dostarczenie tego, więc no jest zabawnie. Nie dość, że nie mam pełnego swojego zamówienia, to jeszcze zamówienie, które mam, jest kurwa złe. Aaa. Człowiekowi się już nie chce gadać, no ale mam nadzieję, mam nadzieję, że, że firma, szczególnie miła pani, z którą współpracuję w tej firmie, która akurat jest odpowiedzialna za to, co, co, o czym mówię, znajdzie rozwiązanie, bo nie chciałbym rezygnować z nich, bo w gruncie rzeczy to jest bardzo fajna firma i bardzo fajnie się z nimi współpracuje. To znaczy niekoniecznie muszę z nich rezygnować, ale z konkretnej współpracy w tej kategorii, no dużo gadania. W każdym razie, jeżeli macie pomysł, co wydrukować, to jestem e, bardzo chętny do wydrukowania tego. Pomyślałem, że jak będę coś drukował, to sobie po prostu postawię tutaj kamerę i zrobię live'a. I, e, i z, będziemy sobie, będziemy sobie robić za każdym razem w tym live'ie konkurs e, na temat tego, co drukuję i kto szybciej odpowie, ten coś tam ode mnie dostanie. Oczywiście pamiętam, w tym tygodniu, niestety pod koniec tego tygodnia będę wysyłał nagrody moim trzem zwycięzcom. No, przeciągnęło mi się to trochę, częściowo ze względu na moją chorobę, bo nie byłem w stanie dopilnować pewnych rzeczy. I częściowo przez to, że ludzie to są generalnie pizdy, które nie potrafią nic zrobić na termin. Ale pamiętam o was, kochani. Yy, od razu też ogarnąłem troszeczkę na zaś yy, rzeczy, żebym nie musiał się martwić pierdołami w przyszłości i mógł od razu szybko yy, wszystko wysyłać. No dobra, <clears throat> to co? Zapraszam do obejrzenia Sabatu Czarownic dzisiejszego, zapraszam do obejrzenia Sonohany, czyli pierwszy odcinek oficjalnie, który pojawi się na NerdTubie, który jest sygnowany tym, że jest na NerdTubie i tak dalej, i tak dalej. To tyle ode mnie w ten prawie zdrowy poniedziałek. Do następnego.